Z pytaniem na śniadanie. Tomek Tylicki, Beata Tadla.
Tadla.
Dzień dobry.
Tak jest, dwugłos nawet się pojawił przy Beacie i bardzo dobrze. Szanowni Państwo, nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj będziemy razem świętować. Dzisiaj Światowy Dzień Komara. Można sobie tak, albo można sobie tego komara, wiesz co?
A, ale to takiego komara, czy takiego latającego ten dzień?
No. I tamtego, i tego chyba. To zależy jak, jak to komu, co komu bardziej pasuje, ale jest też dzień wyznawania miłości.
Wszystkich komarów świata.
No i skoro my się dziś widzimy z Państwem w pytaniu na śniadanie, to, no to chcielibyśmy Państwu wyznać miłość. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami codziennie od godziny siódmej trzydzieści.
Bardzo się cieszymy.
Kochamy Was.
Ja specjalnie na czerwono właśnie, bo to czerwone jak serce. A w tle co nam leci? Deszczowa piosenka na dobry dzień, proszę Państwa, bo deszcz niech nam naprawdę nie zepsuje humorów. My postaramy się, żeby tej energii było jak najwięcej.
Pogoda ducha, no właśnie, jest w nas, z nami jest Agnieszka Dziekan, która na pewno obieca nam, że za chwilę słońce pojawi się, przedrze się przez chmury i będzie już tylko ładnie.
A ile mogą otrzymać osoby, które skończyły sto lat?
Już teraz wszystko, co chcecie wiedzieć o emeryturach dla stulatków, ale boicie się zapytać. Razem z nami.
Dziewięć, tak, będziemy tańczyć, ale już za moment będziemy rozmawiać, drodzy Państwo, o pożarach, które pojawiają się, mogą się pojawić w naszych domach z przyczyny hmm, baterii jonowo-litowych, tak?
Tak, i z przyczyny niesfornego psa, który na przykład zamiast gryzaka ulubionego wybrał sobie powerbanka i, i to spotkanie no, może zakończyć się fatalnie. Już teraz zobaczymy, jak wyglądało to spotkanie dzięki amerykańskim strażakom. Zwykle mówimy o amerykańskich naukowcach, ale w tym przypadku amerykańscy strażacy
Tak, ale zanim pokażemy Państwu tego niesfornego psiaka, to zachęcimy Państwa do zabawy, ponieważ mamy loterię.
tak, przyszli nam z pomocą. O, o, jaką loterię mamy?
O! No do Energylandii zapraszamy.
A, no tak, to zapraszamy Państwa do Parku Rozrywki Energylandia. Dziś mamy do rozdania trzy zestawy biletów. W każdym jednym zestawie jest biletów pięć. Żeby wygrać taki zestaw i zabrać najbliższych, rodzinę, wystarczy wysłać S M S o treści T V P pod numer siedemdziesiąt trzy zero jeden. A warto takiego S M S-a, taki S M S wysłać.